Pożar wybuchł nagle i szybko się rozprzestrzenił. Wszystko się spaliło, zanim dojechaliśmy. Nie martw się, Radźwir. Dostaniesz odszkodowanie. Odzyskasz wszystkie pieniądze, nie musisz się tak przejmować. Tak, on ma rację. Zwrócimy się do ubezpieczyciela. Nie, ciociu. Ubezpieczenie... Firma nie była ubezpieczona. Co? Dlaczego jej nie ubezpieczyłeś? Ciociu, wszystko miało być sfinalizowane w przyszłym tygodniu. Chciałem od razu ruszyć z produkcją, zamiast czekać na ubezpieczenie. Nie wiedziałem jednak, że wszystko stracę.